Witamy Was wszystkich. Dzisiaj będziemy wyruszać na podróż dookoła świata, a mianowicie jedziemy na domki.
Na 3 dni.
Tak, musicie z nami być. Na ogół dzisiaj pofarbowałyśmy sobie włosy na ten sam kolor.
Twins!
Twins! Kładziemy nasze pościel. Tutaj samochód. Oczywiście mój must have. Squishmallow, bo bez Squishmallow nie zasnę. Pokaż swój bagaż. W ogóle mi kot obszczał torbę i mi śmierdzi szczochem, ale wywietrzy się. Tak jest zapakowany samochód. Idziemy z Amelią po żarcie, ponieważ nie mamy żadnego żarcia. Musimy sobie kupić zupki chińskie, piwo i chipsy. My z Amelią idziemy pierw na chipsy i na piwo. Moi drodzy, przyszliśmy po chipsy, a tu po prostu pustka, nie ma chipsów. Jakie wybierasz? No nie mamy dużo do wyboru, mamy kurczaka z rożna i duszki. Próbowałyśmy kupić sobie zupki chińskie, a tu nie ma nic, po prostu pustki jak w chipsach. Moi drodzy, zapraszam. My się już żeśmy... <laughs> My już żeśmy się rozpakowali, znaczy może nie rozpakowali, ale żeśmy się umieścili. I to jest nasza klitka. Tu będziemy sobie spać. Tak to wygląda. Nie jest to za piękne, moi drodzy, lecz ubogi zawsze jest szczęśliwy, tak? Tak, tak. Tutaj mamy łóżko. Bardzo ładne łóżko, naprawdę. Tu jest jedno podwójne, jedno pojedyncze. Szafeczki tutaj, moi drodzy. Tutaj, o, co jest w szafkach? No, jakieś tam bzdety. Kuchenka gazowa. Tutaj okienka, okienka, ręczniczki, szafa. No. Zapowiada się burza, ale nasza Breaking Badowa przyczepa może się sprawdzi na burzę. Zobaczymy. No, moi drodzy, mamy spartańskie warunki, ponieważ nie mamy w kiblu drzwi. Jest dziura w ścianie na całą długość i widać po prostu wszystko. Stary robi, żeby nie było widać i zakrywa kocami, ale to po prostu, ja nie wiem, mamy tu być 2 noce. Tu jeszcze jest spoko, ale w tym domku ja wam potem pokażę.
Coraz bardziej się zastanawiamy, jak my tu przeżyjemy, bo jest tu naprawdę
Tutaj jest po prostu survival.
survival. Idziemy zaraz na plażę, bo to będzie chyba nasza główna atrakcja w dzisiejszym dniu. Więc chodźcie z nami na plażę. Widać już jeziorko. Powiem wam, że już czuć jeziorem, już czuć tym mułem. Powiem wam, że plastikowe jest to molo i nie czuję się zbyt bezpiecznie na nim. Ja się boję, moi drodzy, takich. Amelka, musisz potwierdzić. Amelka, musisz potwierdzić, czy ta woda jest ciepła.
No.
Serio?
No też.
Czekaj.
Proszę bardzo, teraz Jagoda sprawdza.
Bo nie wierzę.
No!
To jest ciepła ta woda. Szybko, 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 szybko. Stawili nas. Obiecałam wam, że pokażę wam dom spartański, więc tak. Tutaj będą spać moi rodzice. No, mogę powiedzieć tylko tyle, że no. Tu jest kibel. Nie ma drzwi. Dlatego mamy koc. No, kibelek, wszystko elegancko. Co śmieszne, tutaj wszystko widać. Tutaj jakby była łazienka. I tutaj normalnie widać łazienkę, dlatego tu też mamy koc. Nie powiem, że nie, wyobrażałyśmy sobie inaczej te warunki, ale jak challenge to challenge.
Nie, nie jest aż tak mega, mega źle.
A to jest prawda. Oceniam ten domek tak, ten cały pobyt 5 na 10 jak na razie.
Dokładnie.
Jak tam, Amelio?
Garb! Dobrze.
Moi drodzy, to się nie da żyć. To się otwiera szafka, ta szafka się ciągle otwiera. My idziemy się teraz myć, mamy tutaj swoje rzeczy.
Mocno jakby wszystko rozjaśnione, a tutaj teraz troszeczkę staram się dodać.
Leżymy sobie. Oła. Jest godzina 22:31. Jak twój stan zmęczenia? Mój też, ale jakbym się położyła spać, to bym zasnęła. To jest nasze oświetlenie w domku. W domku. Chciałabym, żeby to był domek. Ale niestety jest to klitka. Perelowska.
Okay, let's go.
Dobra.
Widać to!
Co wolisz, hamburger czy kebab? Kiedykolwiek zjadłaś kredkę. Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj nagramy filmik. Zadawaliście nam pytania, więc na nie odpowiemy. Gdzie byłyście 3 godziny temu?
Byłyśmy nad jeziorem.
Tak. Drugie pytanie. Czy kiedykolwiek zjadłaś kredkę?
Żeby to raz.
Ja nie. Mi nigdy się nie zdarzyło. Trzecie pytanie. Czy w odległości 3 metrów od ciebie jest coś różowego? Buty Elżbiety. 4. Czy masz na sobie skarpetki?
Co to takie?
Co?
A, bo to po formie.
Piąte pytanie. Czy byłeś w kinie w ciągu ostatnich 5 dni?
Nie.
Też nie. 6. Czy jest ci gorąco? Trochę. Siódme. Co było ostatnią rzeczą, którą miałaś do picia?
Garage.
Piwo Garage. 0%. Ósme. Co ostatnio jadłaś?
Chipsy.
Chipsy Lorraine, kurczak z rożna. Gdzie byłaś w zeszłym tygodniu w tej chwili? A co się to obchodzi? Czekajcie, moi drodzy. Mamy jeszcze inne pytanie. Co wolisz, hamburger czy kebab?
Kebab.
Ja też kebab. Jaki masz dzwonek w tel?
Chicken song.
Ja wam pokażę, jaki mam dzwonek w tel. A ty jaki masz dzwonek w tel?
Nie mogę zobaczyć. Ale też chicken song.
Też po chicken song? Tak. Okej, jeszcze dwa pytania ostatnie. Czy masz opaleniznę?
Tak.
Ja nie mam. Amelka ma opaleniznę, opaliła sobie gumkę. Ostatnie. Byłaś w tym roku u lekarza? Byłam. Ja też. Dziękuję. To jest nasze Q&A. Wstaliśmy sobie już. Jest godzina 8:09. Więc trzeba iść zjeść śniadanie i się umyć jakoś. Zaczynamy ogarnianie klitki.
Jedziemy na wiochę na lody. Wioska jak wioska. Mało ludzi. Oczywiście kościół, spokojnie, fajnie.
Spokojnie.
Sklep osiedlowy. Nie wiem, czy to usłyszycie, ale strasznie ujadają żaby. Będziemy jechać teraz na plażę, bo na ogół historia jest taka, że mamy... Czekaj! Mamy plażę jakoś minutę, dwie od naszego domku, ale ta plaża jest dzika i stwierdziłyśmy, że jedziemy na plażę, w sensie taką, wiecie, z ludźmi. I potem wam pokażemy tą plażę.
O tak może być na twojej zdolności. Twojej zdolności. Aj!
Jesteśmy właśnie na molo i zastanawiamy się, czy skakiwać do wody, czy nie. Amelka nie wie, czy wskoczy. Ja pewnie wskoczę. Moi drodzy, temperatura dodatnia, ciepły piasek, tylko szkoda, że woda zimna. Tyle, co mam do powiedzenia. Moi drodzy, tutaj będziemy testować prysznic. Pięknie. Na ogół nasze spostrzeżenia co do tej plaży są fajne. Na pewno fajnie byłoby tu przyjść, jakby było 30 stopni i jakby była ciepła woda. Na bosaka przy świat. Plażing, smażing.
Jak to? Ubudziła się przy ogrodzie.
Opalenizna check. W ogóle zamoczyłam włosy i powróciły do mojej formy naturalnej. Opalenizna check.
Nie, to gówno widać.
Mamy trochę.
Fu, ja pierdolę.
Siedzimy i burza idzie, a my siedzimy w klitce i nie wiem, może przeżyjemy, może nie już. Już trochę pada. Boże, jak pada!
Bolą mnie uszy!
Nie słychać nic! Właśnie zesrałam się na tym łóżku.
Chyba tam za nią.
Puściłam kleksa i wszyscy uciekli. To po tej kiełbasie. Po tej kiełbasie się zesrałam.
Trzęsienie ziemi było.
Zaraz będziemy nagrywać Omegle, Ome TV, więc wstawimy wam jakieś śmieszne urywki z naszej pięknej rozmowy z ludźmi. Lecimy.
Siema.
Siema. No. Z lodówki możesz.
Uuu, ale się dzieje. Hello?
Hello? Jagoda.
Amelia.
18.
Enough. Yes.
Yes. Yes.
Yes. Longer.
Ah, okay. Wait. Wait a minute. Wait. Wait. I guess. Polish?
Yeah.
Oczywiście, że tak. Okej.
Ja pierdolę. Sława Ukraina! Sława Ukraina!
Bo tu też nagrywamy i też chcemy wstawić. A to co? I must talk.
What do you want us to say? A, wiadomo!
Jest?
Uuu.
U, oj, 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 oj.
O Boże! Szkoda czasu.
Możesz tu przyspieszyć, wiesz, ten, no ja
A, u. Don't save her. She don't wanna be saved.
Don't save her. She don't wanna be saved. Don't save her. She don't wanna be saved. No.
No.
We are just together and we have the vibe.
Close this up. Go away. Go away.
Wstałyśmy jakoś o 7 albo o 8. Nie pamiętam za bardzo i to jest nasz ostatni dzień. Żegnamy się z wami, ponieważ to już koniec. Widzimy się w następnych filmikach i mamy nadzieję, że się podobało. Bye!